Yo, siemanko, z tej strony Tiger It. Jak możecie zauważyć, zmieniłem nazwę na kanał. Już i subskrybuj ten kanał i 16 łapek w górę to kolejny materiał z Brawl Stars. No a dzisiaj przetestujemy sobie godzina 2 Star Powery. Mam taki, mam harducha i taki. I to sobie bijemy no 550 pucharków. Także możemy też testować teraz pierwszego Star Powera. Magiczne obłoczki. Co jak ktoś będzie o nas blisko jakiś sojusznik, to dostaje 400 punktów. No i gram. Tutaj blisko muszę być sojuszników i dostawałem takie. No i niestety umarłem, ale mam nadzieję, że strzelę bramkę. Tak, strzelili bramkę. No i oni tutaj będą mnie załatwiać, bo chyba wiedzą, że mam Star Powera. No tutaj ładnie zrobi Frank. No mi się wydaje, że Frank coś ogarnia, ale tutaj chyba umrę. Tak, umrę. Tutaj. Niestety mój sojusznik też umarł. Także już idziemy tutaj z Frankiem. Ich trochę. Testowałem jeszcze Star Powera. Jeszcze Star Power nic nie zrobił. Że no. I tutaj oni chcą mnie coś zrobić. No, ale strzelili bramkę, no i nawet Star Powera jeszcze nie przetestowałem. Jak mówiłem, tutaj wbijemy sobie na 21 rangę Gina. Okej. Nawet nie przetestowaliśmy Star Powera, także idziemy teraz go przetestować, bo jeszcze go nie użyliśmy. Jeśli chcecie kolejny taki odcinek, no to 16 łapek w górę i postaram się wbić jakąś postać dziewiątą i mieć Star Powera. O! Teraz przetestujemy i tak, i to zostaje tak. To tak mamy Star Powera. I cały czas dostaję na sekundę 400, przepraszam. I to jest fajne, bo moi sojusznicy mogą mieć więcej i będą jakby takie nieśmiertelni.
Dobra, tutaj podałem im piłkę i trochę ich uleczę. I tu mi się wydaje, że to już będzie easy win. Tak, no i wygraliśmy, jeszcze nie bramka, no to już przetestowaliśmy tego Star Powera. Widzieliście, ten Star Power był bardzo dobry Star Powera. Może sobie gdzieś tak kiedyś, może gdzieś ja sobie wbiję na 25, jeszcze nie wiadomo. Słyszę sobie skrzynkę. I mamy Star Powera do Bulla. Mamy już wszystkie Star Powery, ale to już może w następnym odcinku przetestujemy tego Star Powera z tym, zobaczymy, który będzie lepszy. Już mam wszystkie Star Powery, tu mam do Shelly wszystkie, do Bulla wszystkie, do Gina też, do Bibi też i do Penny też, także już nie muszę mieć. Ja się nie spodziewałem, że Star Powera będę miał. Dobra. Teraz przetestujemy sobie Hard Ducha na zatylce. No to będzie, no będzie łatwe. To też gdzieś dwie gierki sobie zagramy, żeby nie było. I tutaj chyba powoduje, że będziemy mieć lepszy atak, także już nie liczymy. I mi się wydaje chyba, że już tamten Star Power był lepszy, bo moi przeciwnicy już by nie umarli jeszcze. Ale zobaczymy. Dobra, tutaj załatwiłem. W następnym odcinku będzie, jeśli zostawicie 16 łapek, to od razu jutro wjeżdża odcinek, jak testuję Star Powera do Bulla. Pierwszy, bo drugi testowałem, ale zobaczymy, który jest lepszy, czy drugi, czy pierwszy. Dobra, tutaj jeszcze teraz jak będę miał ulta, to będę miał zwiększonego. To mi się wydaje, że trochę nie pomaga. A nie, o 300 więcej bije. Dobra, tutaj one zabijamy. Tutaj Tika też mam nadzieję, że zabijemy sobie. Ale ten Star Power chyba był bardzo przydatny. Tutaj mi się Eves prawie mnie zabiła. Jeszcze żyje. Ale Tika załatwiłem. Nie wiem, czy to będzie easy, łatwo jednak. No, mi się wydaje, że na razie znów użyła ulta. Drugi raz nabija. Tutaj każdy jest dobry, każdy ma jakieś szanse. Tutaj już się wydaje, że on pada. Tak, o 300 obrażeń więcej jak mam ulta. Na Ginu? Na Ginie? To więcej bije, przepraszam za przeczenie.
I mi się wydaje chyba, że tutaj przyciągniemy. Jeszcze Bea nie załatwiłem. A, no i umarłem. No i mi się wydaje, że to już będzie chyba niestety przegrana. Ale czy się okaże, bo tutaj Szelka ma ulta. I tutaj załatwią to B. Aj, nie, nie załatwią. Tutaj muszę, żeby mnie nie palnęli. No i niestety chyba tak, umarłem. A, bo jak się kończy, to wszystko się. Niestety minus 6. Wchodzimy. No i teraz ostatnią gierkę i jeszcze jedną zagram, które ten Star Power wygrał. Bo mi się wydaje chyba, że ten pierwszy był dobry, bo ja drugi już miałem wcześniej. A pierwszy kiedyś z Big Boxa mi wypadł, także no. Kurde, nie to przyciągłem, no i nie wiem, czy teraz. A, bo teraz tutaj łatwo pokonuję. Jeszcze to pokonujemy, no i te ole Rosa zabił. Dobra, niedźwiadek zabił. No. Ty napiszcie, kogo mam ulepszyć na dziewiątą, bo mi się wydaje, że Karla. Albo kogoś innego i tutaj będzie. Aj, nie trafiłem, no i ja bym podałem to, żeby był gol, ale co coś źle podałem, a może Nitę też ulepszę, bo ma fajnego star powera drugiego. Żeby było fajne testowanie, mi się wydaje, ale to bym uleczył tym misiek, to by było spoko. I to Rosa mnie łatwo harczuje. Nie. No. No i niestety. Trickshot jeszcze wleciał. I mi się wydaje chyba, że ten Star Power jest gorszy. Na zadymie akurat chyba nie, także jeszcze jedną gierkę zagramy. Zagramy sobie na solo, bo mi się wydaje chyba, że za to zadymie ten Star Power nie jest aż taki dobry. Dobra, może jeszcze ugramy to. Fajnie by było. I aj, nie trafiłem, no i znów to samo. Chyba przegramy to. Albo ta Nita jeszcze coś zrobi może i... Nie. No i niestety. Jak wyszło.
Dobra. To jest ostatnia nasza szansa teraz. Gramy. No i niestety już jest. No chyba przegraliśmy. Ale to jeszcze trzeba. To już odliczanie jest. I jeszcze to jeszcze nie wiem, czy to był samo, chyba samobój jeszcze. No i mi się wydaje, że no niestety tamten, ten pierwszy jeszcze zagramy nim ostatnią gierkę. Jeszcze się wydaje, że ten Star Power jest o wiele lepszy, albo po prostu mam słabszych przeciwników, bo jak miałem ulta, to nikogo jeszcze nie walę, także mi się wydaje, że ten Star Power jest lepszy. I już go leczę, no i każdy się leczy, tylko że ja się nie leczę i to jest niefajnie, niefajne. I Carl tutaj mnie załatwia i jest. Źle tutaj zrobili. Ale ten Carl coś ogarnął, no to niestety, no. O nie, to dużo stracę. 8 na minusie 18. Ja tylko dwie gierki wygrałem. Tutaj. Może ją załatwię? Aj, niepotrzebnie to zrobiłem. I mam. Może jeszcze strzelam? Aj, nie, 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 nie. No ja też powinienem się leczyć, to by było fajniejsze, ale niestety się nie leczę i ginę, dlatego moich sojuszników nie leczę. Wybiłem tą piłkę do szelki. I teraz mają szansę szczelić. Tutaj El Primo ładnie zabił. Nie mogą uciekać przede mną, bo... Dobra, no i niestety chyba już będzie to znów przegrana, albo ja po prostu mam takich sobie przeciwników, ale mi się wydaje, że ten Star Power jest o wiele lepszy. No i polecam tym grać. Star Powerem. Kurde, ta szelka mnie denerwuje. I to jest już jeszcze nie?
No i niestety, no. Nie miałem co tutaj zrobić, bo jednak go biłem, to nic nie dało, bo szczeli. No i niestety to był bardzo smutny odcinek, bo przegrywałem, no, tylko dwie wygrane miałem. Ale ten star power jest dobry i polecam tego pierwszego używać. Teraz mam w lobby, także no, ja już kończę i cześć.